Siemano ludziska, tutaj B R R X E, a wraz ze mną
Misiaczek!
dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta Bajzyczu
Witam. Ale mi się coś nie świeciło. Dobra. Będzie na Survival Gildię.
na Survival Plus Gildię.
No kurde no. Okej, jestem. Mam Kickstarta.
Ja też też założę sobie Kickstarta i teraz
Gdzie ty jesteś? O, mi laguje.
i teraz trzeba tutaj chyba iść.
Ale mi się... Ale mi laguje. Też można się bić?
No właśnie nie wiem, gdzie teraz iść. O, na losowe kordy, wow.
Gdzie jesteś?
Jestem na losowych kordach. Dobra, misiaczku, tepaj się do mnie.
Tepam się do ciebie. Nie mogę.
Musisz iść na losowe kordy.
A gdzie są? Tu? O, tu jest przycisk.
O, misia, właśnie misiaczek znalazł losowe kordy, no. I, i teraz on się do mnie tepnie.
Jej, jestem na drewnie.
Zrobimy pod koniec odcinka P V P.
Nie.
Tak, misiaczku, zrobimy.
Nie. Nie. Nie.
Tak.
Nie. Nie. No. Nie. Nie. Nie.
Misiaczek gdzieś jest tu koło mnie.
Nie.
Misiaczku, chodź za mną.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj skoczyłem z drzewa.
Aha. Aha. Aha.
Misiaczek to taki nieogar. Zrobimy gdzieś bazę, bo już powoli noc się robi. Tylko gdzie? Wykop drewno.
Jest tu taki kit?
Nie ma kitu drewna.
Ja.
To tylko na Tapcrafcie. Jest chyba taki kit. Kop drewno.
O.
Misiaczku.
Drewno, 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 drewno,
Najlepiej brzozowe. Nagrywamy na serwerze CraftBest.
drewno.
Jakbyście chcieli, to...
Mówię po drewniańsku. Drewno,
<laughs> Co za drewniak.
drewno.
Drewno, drewno?
Oczywiście jesteśmy kuzynami i nagrywamy wspólnie.
Drewno, drewno? Tak, drewno, drewno, drewno. Gdzie ty jesteś? Drewno!
Drewnie.
Drewno! Gdzie jest drewno?
Drewnie.
Drewno, drewno. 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 O, drewno. Siema, drewno. Jestem. Drewno. Drewno. Co? E, nie wiem. Radek oczywiście się wstydzi, nie miał tego, bo nie wie, jak rozjaśnić ekran czy coś tam.
No. I właśnie taki ze mnie Minecraftowiec, nie?
Ale musisz mieć... Musisz mieć ustawienia graficzne i chyba tam jest jasność. Musisz dać na jaskrawą.
Dobra, ja robię domek.
Ej. Dobra, ustawienia graficzne ja sobie też zmienię. Jest troszkę jaskrawa. Na ustawienia graficznych, opcje. Opcje, opcje. Ustawienia graficzne. Jas, na, jasność. Mhm.
No i teraz widzę, jakby był dzień, ale nie ma. Oczywiście lepiej, nie ma takiego ciemnego ekranu jak przedtem. I szukam teraz miejscówki na domek.
Sorry, ale zrobiłem cięcie, jak pisałem do Radka, więc... <laughs> Ale tak nic się nie stało na poważnie. E, miałem ścinać ten mm, drewno dębo, nie dębowe, tylko to no brzozowe.
Brzozo. Tak.
Mhm, to okej.
I szukam miejsca, żeby zrobić domek. Na razie nie widzę go. Żeby było
Ja ścinam drewno.
ładnie. Drewniak ścina drewno, nie? Jak to mówią.
No drewno, no. Drewno, drewno. Odcinek. Wiem już, jak to nazwę na ten, na YouTube. Drewno, drewno, y, przecinek jeden, y, ścin, y, drewno, drewno.
Drewniakowe. <laughs>
I tak będzie się nazywał nasz odcinek. Drewno, drewno. Albo łapiemy drewno. O.
Chciałem powiedzieć, że jestem początkującym youtuberem i
Tak, zaproszę go do strony na Facebooku y, YouTuber. Ten początkujący.
mali, mali youtuberzy.
Nie.
No jest, ta, jest taka strona na Facebooku.
Nie?
Jest.
To czemu ja ten jej nie należę? Na kurde. Czy ja widziałem gildię? Nie.
Możliwe.
Nie.
O, ch- chyba już powoli.
Zdawało mi się. Ale znalazłem wróg. Wróg lewitujący. Bóg!
A ja znalazłem drzewo ścięte.
Jak to? Był to seed?
Był to seed.
Dobra, tutaj będzie nasz domek.
No bo wiecie, seed je drewno.
Tutaj będzie nasz domek.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tutaj drewniaku.
Nie widzę. Ty, szkielet do mnie strzela, juhu. Ty kurde. Skąd do mnie strzela? Jo, jo, a, co to jest? Co to jest? Szkielet uzbrojony w jakąś zbroję, kurde. Ale za to dostaliśmy dwie kości. <laughs> Dobra. T P A.
Misiaczek się do mnie tepa, ja tu robię nam domek na noc.
Tylko na noc?
Hmm, nie. Niekoniecznie.
O, jestem. Gdzie? Mm. Co ja mam robić? O, zetnę tu drewno, bo tu jest takie drewno.
Brzoz, brzozy ścinaj, bo ściąłeś dużo brzoz?
Ej, czy tam... No, dwadzieścia dwa brzozowe i czterdzieści pięć dębowe.
No to da, brzozowe zamień na...
E, czy tu jest zbugowane, czy tu liści nie ma? Tu na górze, gdzie ja skaczę. Tu.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No bo patrz, patrz. Popatrz się na mnie. Jestem obok ciebie. Widzisz? No tam.
No nie ma liści, nie ma.
To jest zbugowane, czy co?
Nie, to jest pewnie ktoś tu był przed nami i ściął je.
Aha. Niepotrzebnie. Bo mógł ściąć całe drewno.
Może potrzebował, no nie wiem. No.
No drewno, drewno. Ja to nic. <laughs> Zetnę tu drewno. Mo, e, może to będzie na nasz magazyn?
To będzie nasz domek.
Czemu?
Tak.
Nie! <laughs> Dobra. Ej, to ładnie wygląda te konstrukcje nawet. Te takie. Widzisz? Widzisz? Konstrukcja? E, e.
Robię tutaj miejsce na domek.
Skaczę. Ja może tu pościnam liście. Nie, zostawimy te drewna, bo te drewna się przydadzą, jak będzie brakować nam całe drewno i wszystko. Zresztą to ładnie wygląda moim zdaniem, nie wiem jak wy, ale ja zostawiam to drewno. Zetnę tylko liście, bo tak to ładnie wygląda.
Ścinaj brzozy, misiaczku.
Okej, ale ja tutaj tylko robię to. Aha, i nie chcę wam nic mówić, ale już zapowiadałem w innym odcinku, tylko że oczywiście Radek nie miał włączonego mikrofonu i nagrywaliśmy. No i oczywiście mówiłem na tym odcinku, który usunąłem, mówiłem, że będzie nowa seria z modami Minecraft Survivors, czy jakoś, nie wiem jak to jeszcze tam nazwę, ale będzie fajnie, więc zapraszam do oglądania mojej nowej serii.
Daj mi drewno, drewno.
Tak na drewno?
Drewniakowe.
No to masz drewno.
Drewno.
I właśnie teraz to zamienię.
Dobra. Muszę zjeść.
Robimy domeczek. Czy taki...
Oho, szkielet. Szkielet, uwaga, uwaga, uwaga.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Zasadzę się, zasadzę się.
Gdzie?
Tu, gdzie ja idę. Uważaj.
Gdzie?
Tu, patrz tam.
Gdzie?
Tam, patrz. Tam, gdzie ja patrzę.
Nie widzę. A, widzę.
Atakujemy szkieletona!
Ja tu robię domek, a, a atakuje szkieleta. Dziwne.
Szkielet mnie nie zauważył. A jednak tak. A, fuck, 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 wow, fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Ty, tam jest y, szkielet z enchantem. Dobra, nie trafił se?
Zabij go.
Nie trafił se? Fuck. Chodź tu, kupko. No, zginę, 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 zginę. Tak, przeżyłem. Idę do ciebie. Idę do ciebie, bo mam mało serduszek. No jeszcze za mną creeper idzie. Dobra, zgubię go. No, zgubiłem. Witam. No zresztą i tak za chwilę będzie dzień, więc... Jaki jestem postrzelony, zobacz na mnie. Patrz, gdzie ty jesteś?
A masz coś do żarcia?
Mm, no mam.
To daj.
Ale nie za dużo. Dla siebie tylko. Bo, bo mam dwa melony.
To, to,
Dokładnie już jeden i zero.
to niech misiaczek pójdzie na spawna pozabijać nam.
Ale ja sobie tu ustawię lepiej home.
Dobra, ale pójdź na spawna.
Set home. Set home. Tam został ustawiony.
Misiaczku.
Dobra, no to idę, nie? Fajnie. Spawn. Za cztery sekundy. Ale tu nie widać, żeby było coś. Nie widzę, żeby tu coś było.
Zabijania?
No. Musimy sami poszukać.
Nie wiem, porozglądaj się jeszcze.
Nie, nie ma.
O, szkieleci!
A nie, tam są krówki.
I króweczki mam. To zabij nam.
Króweczki mam, pozabijam mam.
To zabij nam.
Ktoś nam zabija.
Patrz! Szkielet!
Ktoś nam zabija.
Zaenchantowany! Nie dam rady. Kamil, pomóż.
Czekaj, ktoś nam zabija, bije krowę. Sorry za lagi. I, i. Nie uzbierałem za dużo, niestety. Bo więcej nie ma. Gdzie jesteś?
A masz drewna. O, to ty. Masz drewno byle jakie.
Gdzie? No proszę. Aż pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt pięć, przepraszam. Gdzie ten enchant? Gdzie on jest? Dobra, myślisz, że dam radę?
Nie dasz radę. Nie. Wątpię.
Dobra, słuchajcie, jeżeli dam radę, mają być kciuki pod tym filmikiem. Ale nie, ja mówię serio. Dobra. Zaczaję się jakoś. W końcu jestem niedźwiedziem.
Polarnym.
<laughs> Siema! Siema, Stachu.
Uważaj, bo cię zdejmie.
Czekaj, ja tędy pójdę. Ej, on idzie tam, gdzie ja idę? To on tak tego pilnuje jak własną krowę. Idę tędy.
Domek już prawie gotowy. Tylko jeszcze dach zrobimy.
Widzisz mnie?
Nie za bardzo.
Ja nie widzę szkieletona, gdzie on się podział? Ty? Nie ma szkieletona?
Chyba nie ucieknie.
A mógł uciec. Może wiedział, że ja tu przybędę. Weź zobacz, gdzie on jest. Jakbyś dał radę.
Nie ma go. Szkielet uciekł. Ale jaja.
Chyba że gdzieś źle poszłem, ale no.
Chyba że to jakiś lag. Nie, bo tutaj nie ma. O, widzę cię, stój.
No on tu był. Gdzie on jest? O, widzę. Widzę cię. Zobacz. Za tobą.
Ja nam robię piękny domek.
W górę.
Nie będę się na ciebie patrzył, bo brzydki jesteś. Nie tak jak ja.
Tak mówisz do niedźwiadka. I to jeszcze do...
Polarnego.
No właśnie. Może z dołu coś zobaczę. Ty, prawie zginąłem. Komornica!
Domek już prawie gotowy.
Ech, przyszłem ucharowany. <laughs> Szukaniem. Gdzie wejście?
Na razie nie ma, nie rób wejścia.
A on będzie duży ten domek?
No, taki jak widzicie.
Ej, a jak się ma łóżko, to można spać?
Nie wiem. Chyba nie. Na serwerach raczej nie. Mi się tak wydaje. Nie wiem. Ale pewnie nie.
Przez moją głupotę zamiast zaatakować tego szkieleta, to mi zwiał. To myślałem, że go widziałem, ale nie.
Przepraszam za takie lagi, ale to wszystko przez ten program, program Fraps.
Ja nie mam w ogóle lagów. What the fuck? Wy to widzieliście? Wyskoczył mi szkielet ten, co widziałem.
Dobra, dach już zrobiony.
Mam fajny pomysł. Żeby było taką, no, dobra.
I gdzie będą drzwi, to zaraz zdecyduję. Chyba tutaj. Ten domek ma ile kratek?
Aha, i zastanawiamy się, żeby zrobić live'a.
jeden, dwa,
Ale na serio, zastanawiamy się, żeby zrobić live'a, ale takiego porządnego, yy, takiego porządnego...
dziewięć podzielić na dwa. No nie da się, no. Musi być cztery i pięć. Jeden, dwa.
A co ty liczysz? Co ty liczysz?
Gdzie zrobić drzwi, nie?
Zrób drzwi.
Drzwi zrobisz?
Zrób drzwi.
Ładnie to wygląda.
No bo ja umiem robić domki.
Dobra. Masz drewno?
To dużo.
Masz?
Dużo.
To nie rób! Nie rób! Nie! Ja zrobiłem.
Dobra, ja tu postawię.
Daj mi.
I teraz zrobimy drzwi.
Daj mi.
Ja zrobię drzwi.
Mm-hmm.
Spokojnie, misiaczku. Pokój opanowanie na tym świecie. Jak to mówią.
Jak to ty mówisz? Masz nasiona?
Znaczy... Nie.
Dobra, drewno, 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 dobra, drewno.
Drewniakowe.
Drewno, drewno. Idę poszukać trawy.
Muszę sobie zjeść coś, bo... bo jestem głodny.
Mm.
Tutaj damy ziemię. Żeby ładnie wyglądało.
Co tu jest trawa? Zbieraj drzewa. O, tu jest trawa.
Pójdę coś pokopać.
Nasiona. Są nasionka.
O, ośmiornica. A, zostawię zwierzę w spokoju. Niech sobie żyje.
Trawa. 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 Trawa.
Nigdy nie widział trawy, misiaczek, no to wiecie.
Trawa. Trawa. No bo jestem niedźwiedziem polarnym i ja zawsze lubię trawę. Trawa. Trawa. Trawa, trawa, trawa. Trawa. To jest trawka. Trawa.
Zrób misiaczku pochodnie, co?
Trawa. Trawa, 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 trawa.
Zaraz noc się zbliża.
A ja nie mam węgla. Co ty sobie myślałeś? Trawa, trawa.
To se kup. No nie wiem, czy zabić tą ośmiornicę, czy zostawić ją spokojną. Piecyk zrobimy. Tu nawet dwa może. Żeby ładniej wyglądał nasz domeczek. Wracaj do domu, misiaczek, bo noc się robi. No nie, no nie chciałem tu go postawić.
Będzie, będzie nam rosła ten. Będą nam rosły kukurydze albo te. Jak to się mówi? Kukurydza albo te. Ty, znalazłem dziurę.
Skacz.
Nie. To się zabije. Są tyle tylko. Nie dacie mi nic więcej?
I dla ozdoby zrobimy tu jeszcze jedno piecyk. Jeszcze jeden piecyk. Żeby nie wyglądało tutaj tak brzydko i ponuro.
Jeszcze jedno nasionko. Tylko.
Dobra. Misiaczku. Misiaczku, chodź tu.
Już.
Misiaczku, tepnij się do mnie. Aha, ty tu jesteś. Dobrze, chodź, misiaczku.
Czekaj, bo ja nie mam żarcia. Nie robimy P V P. Bo ja nie mam żarcia.
A, dobra, daruję sobie dzisiaj jeszcze P V P. Misiaczku, gdzie jesteś?
To...
Ale walnę cię na koniec. Mogę...
Nie, bo nie mam prawie życia.
Zasadzę tu drzewo. Okej.
No, możesz nie łapką walnąć, ale żeby nie było, okej?
Okay. Raz, mieczykiem.
Okay? No, fajnie.
O, dobra. Chodź tu, misiaczku.
Czemuś ty to tu posadził?
Stań przed drzwiami.
Przecież to to się rozwali wszystko. Te nasiona i w ogóle.
A dobra, chodź. Chodź, misiaczku.
No i co? No.
Stań tu przed drzwiami.
No, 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 no.
I na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Siemano.
Siemanko!